Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Ta ustawa jest zamachem na prawo lokalnych społeczności do decydowania o tym, co może powstać w ich sąsiedztwie. Zamachem na prawo własności każdej osoby posiadającej ziemię. Zamachem na gminy, które stracą prawo do kształtowania ładu przestrzennego na własnym terenie. Rząd PiS wprowadza tak zwane inwestycje strategiczne wyjęte z przepisów o ochronie środowiska. A co może być taką inwestycją strategiczną? Niemalże wszystko. Lotniska, autostrady, zapory na rzekach, obiekty energetyki jądrowej czy inwestycje związane z CPK. Co więcej, warunki tych inwestycji nie będą uzgadniane z gminami czy ich mieszkańcami, tylko będą im narzucane. Dlatego miejsce tej ustawy jest tylko i wyłącznie w koszu na śmieci. Lex knebel do kosza!
Pani poseł Klaudia Jachira.